My sobie dzisiaj obejrzymy jeszcze Arkadikusa. W, w sprawach D E I ta głośna mniejszość to wy, a nie my. I to jest bardzo ciekawe clue. To znaczy, że co, że my jesteśmy jak zawsze tymi złymi. Kto by się spodziewał, prawda?
Nie uwierzycie, no autentycznie jest to po prostu niewiarygodne. Okazuje się, słuchajcie, że niemal sto procent graczy uważa inkluzywność w grach za absolutnie zbędną. Szok, prawda? Ten temat podwinął się trochę po tym, jak wrzuciłem ten skrót z Twitcha kilka dni temu na temat upadku Ubisoftu, no i jakoś tak te internety zadziałały, że trafiłem właśnie na to.
O, co ty gadasz?
To.
Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent graczy nie postrzega inkluzywności jako ważnej w gamingu. No way! Niemożliwe. Co ty gadasz? Aż dziewięćdziesiąt pięć procent to bardzo, bardzo dużo. Ciekawe czemu, prawda? Ciekawe czemu. Może dlatego, że nikt nie lubi, jak im się tak agresywnie wpycha jakąś narrację do głowy i forsuje się ludzi, żeby myśleli w inny sposób niż myślą. No ale cóż, no, może ja jestem za głupi na to, żeby y, zrozumieć, że to jest ważne. Może dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które mają w dupie to, co mają do przekazania jakieś mniejszości, mm, też jest y, debilami. <laughs>
Artykuł z tech for gamers kropka com, więc można to potraktować jako taki post
A właśnie, y, odnośnie tego, odnośnie, odnośnie woke, odnośnie D E I, muszę wam przeczytać y, komentarz spod jednego z filmów, y, który został usunięty przez autora, ale ja go mam, bo mi się takie rzeczy przychodzą, mi się, y, mi przychodzą takie rzeczy na, na maila. Gdzieś on tu jest. Mm. YouTube. Mamy tak. Mamy dw-, to były dwa komentarze. Serio, to były dwa komentarze. Eee, czy one tu jeszcze są? O co chodzi? Czy one mi też znikają jednak? Nie no, z maila mi nie powinny znikać, nie? O, jest, są. Pierwszym komentarzem było tak. Moją ulubioną rzeczą jest pytanie was, czym jest woke i poprawność polityczna. Nie macie żadnej spójnej definicji poza nie lubię tego vibe.
Drugim komentarzem od tej samej osoby było: pozwól, że ci wytłumaczę, bo nie kumasz. Game dev to głównie... <laughs> Ja nie mogę tego czytać na poważnie. Pozwól, że ci wytłumaczę, bo nie kumasz. Game dev to głównie artyści. Większość artystów to ludzie L G B T. Więc chcą tworzyć coś, co im się podoba. Po prostu publiczność, która gra, to w większości mało kreatywni mężczyźni, którzy chcą tylko cycate laski i płaskich bohaterów. No, no wiesz, no... <laughs> To tak nie działa. Jeżeli ludzie w game devie to w większości artyści, jeżeli ludzie w game devie to w większości artyści, to dlaczego tworzą tak płaskie i gówniane <laughs> światy? Dlaczego potrafią y, stworzyć postacie, które nie mają, oprócz tego, że nie mają płci, to nie mają w sobie duszy, nie mają w sobie nic, co by sprawiło, że chcemy się nimi zainteresować. Dlaczego światy przedstawione w grach od artystów są tak bezsensownie nudne, są nieangażujące i nie mają w sobie nic, co by, co by gracze chcieli, chcieli zobaczyć. Jeżeli w dawnych czasach w game devie nie pracowali artyści i tworzyli takie światy jak, jak świat w Kotorze, który mimo że jest na podstawie całego uniwersum Gwiezdnych Wojen, to musiał zostać stworzony. Co mamy powiedzieć o, o tych nieartystach, którzy tworzyli pierwsze God of War'y, którzy tworzyli pierwsze Diablo czy drugie Diablo, czy Warcrafty, to, to, to nie, jeżeli nie byli artyści, to ja chcę, żeby gry dalej tworzyli nieartyści, którzy nie mają nic wspólnego z L G B T i żeby tworzyli też to, coś, co im się podoba, a przy okazji podoba się graczom, bo jeżeli mam, mam grać w gry, które się podobają ludziom L G B T i oni chcą tworzyć coś takiego, to ja nie chcę grać w takie gry, bo one są gówniane. Ja chcę grać w dobre gry i chcę za nie płacić duże pieniądze, a nie płacić duże pieniądze za gry, które są gówniane, ale podobają się ludziom z branży już nie game devowej, a L G B T. Nie ma to sensu, co tam zostało napisane i na szczęście zostało to usunięte przez autora. Ja to mam. Ja się tego nie wstydzę, że powstał taki komentarz. Najwidoczniej osoba, która go napisała, się trochę zawstydziła, ale takie rzeczy, moi drodzy, nie przepadają, także uważajcie, co piszecie w internecie, bo jeżeli piszecie takie, tego typu głupoty i sami stwierdzacie, że oj, coś poszło nie tak z moim myśleniem, albo nie chcę jednak, żeby to tutaj było, no to gdzieś to zostaje. Więc zastanówcie się dwa razy, czy chcecie pisać komentarze pod czyimś wideosem, czy gdziekolwiek indziej, bo takie rzeczy mogą gdzieś, mm, gdzieś zostać. Ktoś może zdążyć jednak zapisać wasze jakieś pieprzone myśli.
Scriptum. No bo po przeczytaniu tego artykułu zaczyna się tutaj wszystko kleić, bo jakoś tak wiecie co, nie łączyły mi się kropki, że rzekomo no my, grifterzy, wieczni narzekacze. No i wy, co to nas oczywiście tam słuchacie, co tam od czasu do czasu pieprzymy do mikrofonu, jesteśmy przecież tylko głośną, wrzeszczącą mniejszością. A jednak w gry z przesłaniem D E I jak ani nikt
Ja myślę, że mniejszości zazwyczaj mają coś takiego, że mówią głośno o czymś, mm, nawet jeżeli nie ma to sensu, ale uważają, że gdy nabierze to trochę bardziej mm, takiego wybrzmienia, gdzieś to pójdzie dalej, to oni już wygrali. I tak zazwyczaj jest, nie? Że tak jak teraz jest problem z ludźmi, którzy blokują gdzieś tam ulicę, to oni uważają, że jeżeli zrobią to i pojawią się w mediach, w większej jakiejś publicystyce, publi, publi, gdzieś pojawią się w, <laughs> w telewizji, no to to będzie ich sukces. I ni- niestety branie większości jako mniejszość to jest klasyczny zabieg, który, który ludzie myślą z takich środowisk, że, że ma jakiś sens. No niestety nie ma sensu i dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa ma, ma w dupie tych ludzi. Niestety, niestety jest jeden problem. Ludzie zajmujący się grami bardziej słuchają tej mniejszości niż ludzi, którzy realnie zarabiają na nich. Bo ludzie, którzy kupują gry od deweloperów, no to raczej z tych dziewięćdziesięciu pięciu procent bym wolał dostać pieniądze niż z tych pięciu. I miałbym w dupie to, że ktoś mi powie, że jestem seksistą, jakimś innym, nie będę mówił, bo, bo Twitch albo YouTube też w sumie, ale głównie Twitch, nie chciałbym, żeby gdzieś mnie przyblokował. Mogą mówić o mnie naprawdę źle te mniejszości, ale gdy większość jest za, no to ja też jestem za i tworząc gry nie wyobrażam sobie robić coś przeciwko sobie i nie, nie wyobrażam sobie tworzyć też produktów, które będą denerwować większość tylko dlatego, żeby przypodobać się tej mniejszości, bo uważam, że nie ma to sensu. Nawet jeżeli szukamy jakichś nowych targetów dla, dla naszej spółki, dla naszych mm, produktów, no to zastanówmy się, czy warto.
w sumie nie gra, no patrząc na skalę całego gamingu oczywiście, A i kupuje ich w sumie, no, niewielu graczy. Jak to jest, że Dragon Age The Veilguard jest po miesiącu od premiery w zasadzie tak zapomnianym tytułem, który jednocześnie, jak podaje Metro, angielskie Metro, w Anglii, która bardzo często jest brana jako wyznacznik sprzedaży, taki pierwszy wskaźnik, jak coś się dobrze sprzedaje, sprzedała się gorzej niż Star Wars Outlaws. Jak to jest, że zwiastun, no bardzo lubianego przecież, szczególnie w tej grupce o różnokolorowych włosach Naughty Dog, gry Intergalactic The Heretic Prophet, z łysą feminą jako protagonistką, ma pięćset dwadzieścia cztery procent więcej dislike'ów pod zwiastunem niż Concord? Autentycznie mówimy tutaj o czterdziestu jeden tysiącach łapek w dół pod Concordem w stosunku do dwustu pięćdziesięciu sześciu tysięcy łapek w dół pod Intergalactic. Fakty nie współgrają z narracją inkluzywnej bańki. I jak się okazuje, bańka to słowo klucz. Bo to nie my jesteśmy banieczką, a nie, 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 to wy jesteście banieczką i niestety również głośną. Tech for Gamers bowiem jakiś czas temu zresztą powołał się na dwie niezależne od siebie ankiety. Jedna przeprowadzona została na NeoGAFie. No i pytanie było proste. Czy inkluzywność w grach wideo jest dla ciebie ważna?
Nie. Nie, absolutnie. Jeżeli ktoś w danej produkcji ma inną orientację seksualną, jeżeli ktoś w danej grze jest kimś innym, jeżeli ktoś w grze ma inny kolor skóry, yy, znaczy jeżeli jest ktoś, kto in-, ma inny kolor skóry, czy, czy inne poglądy i tak dalej, ale jest to zaimplementowane w świat gry w taki sposób, że wiemy o tym, że jest to czysto teoretycznie kawałek tego świata i ma to miejsce w tym świecie, ale nie jest to inwazyjne, to komu to by przeszkadzało? Przecież to jest, kurde, przykład, który dają wszyscy zawsze i wszędzie. Czy w Baldur's Gate trzy przeszkadzają wam elementy homoseksualne? Myślę, że nie. Dlaczego? Bo nie są one forsowane na siłę. One istnieją. One są specyficzne i dosyć, dosyć mocno nacechowane swoimi tam jakimiś e, poglądami, ale z drugiej strony nie są nachalne, nie są agresywne. One często też bywają zabawne, bywają też e, naprawdę... Ja się gubię czasem w tym, co gadam. <laughs> Także dobra.
Wynik? dziewięćdziesiąt pięć i jedna dziesiąta procent zaznaczyła opcję nie, podczas gdy na tak zagłosowało cztery i dziewięć dziesiątych procent. Przy okazji, już pierwsza odpowiedź na NeoGAFie bardzo mi się spodobała i jest to coś, co zresztą sam wyznaję od lat. Tak szczerze to mam w dupie rasę czy płeć postaci, którą gram. Zróbcie dobrą, pieprzoną grę i w nią zagram. I to jest ten największy problem. I zarazem dość głupi kontrargument broniących D E I w grach ludzi, którzy mówią często, że no to nie, to nie D E I jest problemem, a to, że te gry są słabe. Da. No jasne, byku, technicznie rzecz biorąc masz rację. Tylko problemem staje się to wtedy, kiedy zdecydowana większość gier z naciskiem na D E I jest po prostu zła, kiepskiej jakości, tragicznie napisana i paskudnie wykonana. Grę z naciskiem na D E I bardzo łatwo
Właśnie to jest to, że wcis- najczęściej gry, które mają prze- przepchane te, te pierdy, yy, so, skupiają się tylko i wyłącznie na tym. Gdzieś ten aspekt wizualny zostaje mniej więcej zachowany, chociaż jak mieliśmy przykład Unknown Nine, które wyglądało jak gówno, to jest, to jest jedna z tych rzeczy, ale na przykład Dragon Age Veilguard jest bardzo ładną produkcją i gdzieś ten, ten, ta wizualia, jestem w stanie powiedzieć, że, że są całkiem, całkiem w porządku. Gdzieś ta stylistyka mi się spodobała, ale jeżeli są gry, które naciskają właśnie na te, kładą nacisk na, na te rzeczy, to najczęściej mamy problem z tym, że gdzieś core gry uciekł, skupiamy się tylko na jednym, a reszta, reszta leży, nie? Gameplayowo nie da się w to grać, fabularnie jest to gówno, które jest przepchane właśnie tym, czym nie powinno być. I, i to wszystko leży na poziomie tworzenia gry. Jedyne, co się tam trzyma kupy, to przepychanie kontentu, który nie każdemu pewnie siądzie i myślę, że dziewięćdziesiąt pięć procent to jest sporawa liczba ludzi, którym to nie siądzie. <laughs>
poznać. Po prostu poznasz poglądy twórców z social mediów, zanim jeszcze zobaczysz pierwszy zwiastun tytułu. Chwalą się nie tym, co zdołali osiągnąć w grze, na przykład jakiś system czy mechanikę, co ich rajcuje w ich własnym tytule, tylko dowiesz się, że u nich to są w sumie, no, mm, parytety, a wczoraj to różowo i niebiesko włoso Jonathan zrobiło pyszną bezglutenową sałatkę owocową. Jeszcze zanim pokażą pierwszy zwiastun, to już powiedzą, do kogo ta gra nie jest kierowana, ale też jakie ważne, współczesne problemy chce poruszyć, nawet pomimo tego, że akcja tej gry ma się dziać w świecie high fantasy osadzonym w innej kurwa galaktyce.
Ale najwyraźniej tam też są problemy rodem z Ziemi. Patriarchat pewnie tam istnieje. Ach, najwyraźniej, skoro jest w kilku galaktykach, to działa. I teraz powiecie mi, czy wiecie, bez szukania, jakie poglądy ma, nie wiem, Swen Vincke z Larianu? Albo ludzie z Larianu. Czy ludzie odpowiedzialni za Stellar Blade? Szukałem i nie wiem. O Wukonga to akurat, no, <laughs> nie ma co pytać, wiadomo. Ale za to znamy na przykład poglądy Matta Hansena, dyrektora artystycznego przy grze Avowed, która doczekała się raptem co, z dwóch może zwiastunów? Z tego się po prostu robi wzór. Gry D E I są kiepskie, złe, niedopracowane, bo twórcy zamiast skupiać się najpierw na mechanikach, fabule czy chociażby frajdy płynącej z ich rozgrywki, już nie wspominając o spójności narracyjnej z oprawą, najpierw myślą o przekazie w swojej grze, do kogo chcą się przymilić, u kogo chcą zdobyć punkty na Twitterku. No i wychodzi gamingowy paździerz. Raz za razem. A my ewolucyjnie nauczyliśmy się dostrzegać pewnych wzorców. Jeśli wy tego nie dostrzegacie, jeśli wy nie reagujecie odpowiednio na wszak wyuczone już doświadczeniem wzorce i uważacie, że nie, to nie jest to, te gry z D E I byłyby dobre, gdyby były dobre, no to jest już wasz problem, bo nawet neandertale tysiące lat temu potrafiły się nauczyć, że jeśli po tej dziwnej poziomce dostali diabelskiej sraczki, to jej drugi raz nie jedli. I wtedy dostajemy asa w rękawie obrońców. No co ty, to nie D E I jest problemem. Sam podajesz przecież te przykłady. Zobacz na sukces Baldur's Gate trzy, jednej z twoich ulubionych gier. Oj, beczku, D E I w Baldursie jest wtedy, kiedy sam do tego D E I dążysz.
Dokładnie. Nie jest przepchane na siłę. O to chodzi graczom, że jeśli coś nam fundują ludzie na siłę, to my tego nie chcemy, bo jeżeli ja będę chciał mieć giga, nie wiem, typa, który chodzi sobie z mieczem po świecie, morduje innych ludzi, zabija jakieś potwory, ale koniec końców przychodzi do chaty i daje buzi Johnowi, to jest moja sprawa. Ale czy ja mogę być tym samym typem, który wraca do tego domu i widzi Johna, który wyznaje mu miłość, a on go zabija? To czy jest coś w tym złego? Nie. To jest moja decyzja. Moja decyzja, że ja nie utożsamiam się z jego uczuciami, bo idę sobie do, nie wiem, Gabrieli i, i z nią sobie tam funkcjonuję jako, nie wiem, konkubinat. Nic w tym złego nie ma. Jest to twoja decyzja na ten moment, czy ty chcesz to, czy ty nie chcesz. Ale w momencie, w którym przychodzisz i twoje postacie co pięć sekund piją kawę i rozmawiają o swoich uczuciach, w momencie, w którym świat się wali, to wiesz, że coś poszło nie tak.
Tam, jak chcesz, to możesz wydupczyć wszystko, co tylko na drzewo nie ucieka. Z niedźwiedziem przecież włącznie. Albo być kompletnym seksualnym ascetą, który nawet nie będzie wiedział, że można to w grze robić. Czy w ogóle romansować. Wybory, moi drodzy, wybory. Dlatego też nikt nie ma pretensji związanych z D E I w stosunku do Baldur's Gate trzy, bo to nie jest D E I. No a God of War też przecież jest woke. A to świetna gra, która doskonale się sprzedała. No, zacznijmy może od tej świetnej gry, bo jedynka była dla mnie okej, personalnie bardzo dobra i odważna, jeśli chodzi o zmianę rozgrywki. Ale Ragnarok, no to już tak mocno średnio. Ale woke? Z powodu Angribody i jej śniadego koloru? Jasne, Santa Monica spieprzyła sprawę narracyjną podczas kryzysu wizerunkowego Thora, no, który tam wybuchł, i jasno, no niektórym kolor skóry Angribody faktycznie wystarczył, by nazwać tę grę woke. Ale ekstremalne przypadki staram się raczej odcinać od obu krańców dyskusyjnego spektrum. Bo ja tak samo mogę wskazać, że i po drugiej stronie barykady zdarzali się idioci opisujący nowego God of War'a jako white supremacy. I że te nowe gry, nowe God of War'y są nadal za białe. I nie mówię o wszechobecnym tam śniegu. Ja zagrywkę z Angrybodą nazywam takim tokenizmem akurat, ale pozostała część gry? Ja tam za wiele wokeizmu czy D E I to tak nie widziałem, jeśli mam być szczery. Ale może źle grałem, więc jest to kiepski przykład. Albo Alan Wake dwa, no tak. Rzekomo bardzo dobra gra. Niestety jeszcze nie grałem. Ale jest to tak dobra gra, że jeszcze na siebie nie zarobiła.
Nie zarobiła.
Ale żeby nie było, że powołuję się raptem na jedną tylko ankietę z NeoGAF-u, w której wziął udział raptem niecałe tysiąc osób, spokojnie, to co powiecie na ankietę na Twitterze, przeprowadzoną przez Stuttering Craig.
<laughs> No. Nie, tylko nie Twitter. My ostatnio w ogóle ten, jakąś dramkę twitterową z Wiedźminem śledziliśmy przez chwilę. E, w sumie to był jeden materiał, <laughs> ale Twitter to jest taki ściek, to jest wylęgarnia jakichś, nie wiem, dziwnych ludzi. Ja nie rozumiem, o co tam chodzi. Jeżeli ja słyszę już Twittera, czy tam, nie, no teraz to jest X, e, ja się wyłączam. Tam się dzieją bardzo, bardzo dziwne rzeczy.
Zadał on to samo pytanie i tam już w tej ankiecie wzięło udział niemal dziesięć tysięcy twitterowiczów. A była to ankieta z października tego roku, więc jeszcze przed wyborami i takim nagłym pospolitym ruszeniem lewego odchyłu dyskusji w stronę Blue Sky po przegranej pani Harris. Więc nie tylko te cholerne prawaki tam odpowiadały. No i przy tych dziesięciu tysiącach odpowiedzi dysproporcja zrobiła się jeszcze większa. dziewięćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte procent do raptem
Wiecie, co jest dziwne? Bo wydaje mi się, że dużo lewicowych, takich skrajnie lewicowych, czy to aktywistów, czy, czy polityków siedzi właśnie na X-ie. I nie tylko lewicowych, ale także prawicowych. To jest taka wylęgarnia tych wszystkich skrajnistów. Głupie słowo, ale tak se użyłem. Jest tam strasznie, strasznie dużo, dużo ludzi, którzy mają odmienne poglądy i najczęściej się kłócą ze sobą, <laughs> ale... Czy inkluzywność jest dla ciebie ważna w grach wideo? Nawet na Twitterze gratuluję Twitter. Gratu- znaczy X, przepraszam, teraz już X. Gratuluję wam tego, że macie na tyle oleju w głowie, mimo że często robią się tam jakieś gówno dramy o nic, w, nawet jeżeli są tam dziwne akcje, dziwne style prowadzenia kontentu, czy, czy w ogóle jest tam, nie wiem, ja nie jestem fanem, ale gratuluję jednogłośnego powiedzenia, czy gracze potrzebują tego gówna w grach, czy nie.
dwóch i sześciu dziesiątych procent. Zaokrąglając na dziesięć tysięcy odpowiedzi, dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści osób powiedziało, że inkluzywność w grach jest nieważna, niepotrzebna. A na co to komu?
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Za to za coś ważnego uznało ją raptem dwieście sześćdziesiąt osób. Ale oczywiście nadal podtrzymujmy narrację, że ci, którzy chcą, aby gry były robione najpierw pod kątem tego, by były dobre, a dopiero potem pod kątem, hmm, powiedzmy, przesłania, to ta krzycząca, głośna mniejszość, vocal minority. Róbmy tak dalej. Co złego może się zdarzyć? A. No tak. A potem znowu będziemy się łapać za rączki w tym game devie i wspólnie rozpaczać, że branża gier to taka zła branża, że gracze są niewdzięczni, że
Że jak nie pracujesz w game devie, to masz gówno do powiedzenia, że jesteś złym człowiekiem, bo... <laughs> Chwila, wróćmy do tego komentarza. A nie mam go. Że w game devie pracują artyści, głównie L G B T. I oni tworzą te gry dla swojej przyjemności. Znaczy, yy, oni mają swoją wizję, tak? I oni będą smutni, jak im powiesz, że ich gra to gówno. <laughs>
nie doceniają dzieł. No to może gdybyście celowali w te dziewięćdziesiąt pięć procent zamiast w pięć procent, to by wam się kurwa stan kasy na koncie zgadzał. Nie wiem.
Ja może wam pokażę ten komentarz na tle Arkadikusa, żeby nie było, że zmyślam. Proszę. Jeszcze raz. Pozwólcie, pozwól, że ci wytłumaczę, bo nie kumasz. Game dev to głównie artyści, a większość artystów to ludzie L G B T. Ten komentarz istniał przez chwilę. Nie wiem, kim jest Katarzyna German.
Nie wiem, kim jest Katarzyna German, zasłonię tutaj zdjęcie, ale, ale nawet zasłaniam kamerą, okej. Okay. To dobrze. No, także istnieje ten komentarz. Chcecie tylko cytat, cytatę, <laughs> cytatę, cycatę laski z i płaskich bohaterów?
Szalony pomysł tylko. Dlatego ja mam nadzieję, że ten Ubisoft faktycznie padnie. Zostanie wykupiony przez Tencent.
Oj tak.
Bo jak taki gigant rypnie, to będzie to bardzo wyraźny sygnał dla całej reszty tej hałastry, by wreszcie nawiązała ponowny kontakt z rzeczywistością. Ale Arku, jak Ubi się rozpadnie, to ten rak rozejdzie się po innych firmach. Ano, no niekoniecznie. Pamiętacie te argumenty,
Właśnie wątpię, żeby tak się wydarzyło, bo nie wiem, czy inni deweloperzy chcieliby podjąć ryzyko, jakie podjął Ubisoft z tym, że przyjmował takich deweloperów i ludzi do siebie, co doprowadziło koniec końców do praktycznie ich upadku. Jeżeli on upadnie i ci ludzie, którzy doprowadzili do upadku tej firmy, będą chcieli dołączyć do innego zespołu, do dużej firmy, to ja myślę, że ktoś stojący gdzieś tam na straży tej firmy, na, trzymający pieczę nad dobrem pieniędzy, które ma ta firma, dwa razy się zastanowi nad tym, czy warto inwestować w ludzi, którzy doprowadzili do upadku tej innej firmy ze względu na swoje poglądy i ze względu na to, że przepychali te poglądy w produkcjach, które tworzyła dana firma.
że no płaku, płaku, ale to nie deweloperzy, tylko ci źli dyrektorzy i C E O tak o wszystkim decydują. <laughs> Swoją drogą, czyli co, tak naprawdę cały game dev jest bardziej taki prawacki, ale tylko C E O i dyrektorzy, dyrektorzy są lewaccy. A, i, i tylko oni decydują odnośnie tego, żeby wrzucać tam D E I i te łukizmy, tak? Aha, okej, dobra. No ale wedle tej logiki, po upadku takiego giganta i kuble zimnej wody, ci dyrektorzy czy przede wszystkim inwestorzy, oj, już zadbają, by do firm zatrudniani byli ci, którzy są odpowiednimi osobami na dane stanowisko, a kolorowłosi specjaliści do spraw bezglutenowych sałatek wylądowali w odpowiedniej dla nich branży. Tak więc podsumowując, moi drodzy, nie znam innej branży, w której jest tak wyraźna ankieta na temat produktu, a firmy zajmujące się tworzeniem czegoś dla danej branży tak to ignorują. Jeżeli to ignorujecie, to upadajcie na ten głupi ryj. Pozdro. A do was, moi drodzy,
Bardzo ładnie powiedziane. Dobra, dziękuję Arkadikuss. Dziękuję ci za fajny materiał, jak zawsze. A my, moi drodzy, przejdziemy sobie do Path of Exile.